Szanowni Państwo, jesteśmy w trakcie zgłaszania projektów do budżetu obywatelskiego na edycję dwa tysiące dwudziestego szóstego. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa do składania projektów, do przedstawiania pomysłów, zarówno w wersji papierowej, jak i przede wszystkim za pośrednictwem strony dedykowanej. Wszystkie informacje znajdziecie na koniec tego filmiku, na koniec tego materiału. Natomiast nie znajdujemy się tutaj przypadkowo, dlatego że na terenie Parku Linearnego w dwa tysiące dwudziestym piątym, czyli w tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego, powstaną między innymi dodatkowe hamaki, dodatkowe urządzenia takie jak stoły do ping-ponga. Jest to realizacja projektu z budżetu obywatelskiego dwa tysiące dwudziestego piątego autorstwa radnego Ryszarda Zięciaka. Natomiast co nowego w edycji dwa tysiące dwudziestego szóstego? Przede wszystkim jeszcze bliżej mieszkańców, czyli budżet obywatelski, tak zdecydowała Rada Warszawy na sesji w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego, będzie jeszcze bliżej mieszkańców, wracają projekty lokalne. Ursynów został podzielony na trzy strefy. W dużym przybliżeniu zielony Ursynów oraz na północ od ulicy Płaskowickiej, przy której praktycznie się znajdujemy, i na południe od ulicy Płaskowickiej, czyli Ursynów został podzielony na trzy obszary lokalne, więc możecie zgłaszać projekty zarówno lokalne, jak i dzielnicowe, jak i ogólnomiejskie. Na terenie całego Ursynowa na realizację projektu przeznaczyliśmy prawie osiem milionów złotych, więc tym bardziej zachęcam Was do kreatywnych pomysłów, do zgłaszania Waszych pomysłów na uczynienie Ursynowa jeszcze lepszym. I co ważne, Szanowni Państwo, jedna ze zmian przyjętych przez Radę Warszawy w ubiegłym roku przewiduje, że w tej edycji dwa tysiące dwudziestego szóstego, czyli w tej, do której teraz składamy wnioski, składamy projekty, będzie można realizować także tak zwane miękkie aktywności na terenach, które nie są, na obszarach, które nie są e, obszarami miasta stołecznego Warszawy. Także mamy poszerzoną paletę możliwości, zarówno projekty lokalne, jak i możliwość zgłaszania projektów na terenach, które nie są, oczywiście tych miękkich, na terenach, które nie są własnością, czy nie są w dyspozycji miasta stołecznego Warszawy. Pamiętajcie, do dwudziestego pierwszego, do wtorku, jeśli macie jakieś wątpliwości, wejdźcie na stronę budżetu obywatelskiego albo na stronę Urzędu Dzielnicy Ursynów. Zapraszam Was także w sobotę, w poniedziałek i we wtorek na maraton pisania e, projektów do budżetu obywatelskiego, a także na dyżury konsultacyjne pracowników urzędu. Wszystkie informacje znajdziecie na stronie w w w kropka urzędu. Kochani, prawie osiem milionów, liczymy na Waszą kreatywność, liczymy na Wasze projekty.